Maciek, sparing z Polonią Bytom wygrany trzy do jednego dla G K S-u Tychy i było widać w tym sparingu jednak różnicę pomiędzy zespołami.
No cieszy na pewno to zwycięstwo po paru meczach przegranych. Cieszy też, że nie ukrywamy, strzela, zaczęliśmy strzelać bramki. Jest jeszcze wiele rzeczy do poprawienia, a co do samej Polonii, to miejmy nadzieję, że to, że poradzą sobie w tych swoich problemach i, i taka drużyna na pewno zasługuje na tą co najmniej pierwszą ligę i chyba wszyscy, wszyscy im kibicują.
Defensywa jednak się nie ustrzegła błędu.
No tak, głupio stracona bramka, tam brak krycia. No musimy to poprawić, to jest, jest takie wiele elementów do tego jeszcze do poprawy, więc jeszcze, ale zostało jeszcze trochę czasu, dlatego spokojnie.
Na prowadzenie wyszliście dość późno, te kolejne bramki powinny jednak paść zdecydowanie szybciej chyba. Jak uważasz?
No powiedzmy, jeszcze mieliśmy wiele okazji do, do, do strzelenia bramki. Pozdrawiam kolegę Bukowca. Co o czym mówię, jest jeszcze, jeszcze naprawdę mogliśmy wiele bramek strzelić. Moja sytuacja na sam koniec tak samo. No może, może ta pierwsza strzelona bramka szybko nas uśpiła, ale jeszcze, jeszcze mogliśmy więcej wygrać te, te spotkanie.
Mateusz, w starcie dwóch pierwszoligowych zespołów G K S Tychy okazał się lepszy od Polonii Bytom. Wynik trzy do jednego dla Tyszan w pełni odzwierciedla to, co się działo na boisku.
Myślę, że wynik odzwierciedla to, co się działo na boisku. Fajnie, że udało się nam wygrać to spotkanie, aczkolwiek ważniejsze w sparingach jest to, aby wykonywać założenia, które sobie nakreśliliśmy przed meczem i realizować tam plan, który trener nam narzucił przed meczem i myślę, że w jakimś stopniu udało nam się to zrealizować, aczkolwiek trener sam oceni, jak to zostało wykonane.
Założenia taktyczne wykonaliście w stu procentach, bo słyszałem, że mieliście grać na własnej połowie, czekać na przeciwnika, ale to Polonia Bytom was zmusiła, żeby atakować atakiem pozycyjnym.
No dokładnie, no, czasem można sobie założyć pewne założenia taktyczne przed meczem, aczkolwiek w samym meczu pewne rzeczy mogą ulec zmianie. Czasem się tak dzieje, no, ale trzeba, trzeba starać się jak najbardziej konsekwentnie, konsekwentnie realizować to, co sobie założyliśmy przed meczem.
To już w tym dzisiejszym sparingu chyba też troszeczkę na minus ta stracona bramka.
No na pewno, wiadomo, obciąża gdzieś tam cały, cały zespół ta stracona bramka. No szkoda, że nie udało nam się zagrać na zero i straciliśmy bramkę po stałym fragmencie gry. No będziemy to analizować Na, nas, na, na treningu przeanalizujemy to wszystko dokładnie, jak to zostało, jak, czy ktoś popełnił jakiś błąd, czy, czy nie. No niestety tak się stało, że, że straciliśmy bramkę.
To już powiedz jeszcze na koniec, jak przyjąłeś informację o powołaniu na konsultację reprezentacji U dwadzieścia jeden i U dwadzieścia. Tym razem nie będziesz osamotniony, bo dołączy do ciebie Mateusz Mączyński.
No, po, pozytywnie cieszyłem się z tego, że właśnie, że z samego powołania i z tego, że jadąc na taką konsultację nie będę tam osamotniony, tylko, tylko wiadomo z jakimś kolegą z zespołu, co na pewno na pewno będzie, będzie mi raźniej i, i myślę, że Mączce, Mączce tak samo. No będziemy chcieli dać siebie wszystko i na pewno cieszę się z tego, że dostałem właśnie takie powołanie na tą konsultację.